Rąbnij go. Nie przestawaj!
Mam nadzieję tylko, że błyskawica mi nie siądzie jak ten. Jak będę, będzie już miał mało życia.
Rąbnij go!
O kurde, i zabiłem go. Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry Gothic dwa L'Hiver. No i słuchajcie, w poprzednim odcinku znaleźliśmy sobie amulet Angara. Niestety, nie mam bladego pojęcia, gdzie jest Angar. No ale to jest chyba ostatnie zadanie, które tutaj mogliśmy wykonać. Jeszcze mamy zadanie, słuchajcie, Złoto Diega. I będziemy musieli się udać na plac wymian, yy, niedaleko tej kopalni, gdzie, gdzie się wychodzi już do Khorinis. I tam znajdziemy sakiewkę zło ze złotem yy, Diego. Tylko wiecie co, ja tak się zastanawiam, kurczę, bo ja tak na początku sobie myślałem, dobra, nie będę robił tego pancerza, pewnie za niedługo kupię sobie nowy pancerz. Ale wiecie co, chyba, znaczy doszedłem do takiego wniosku, że chyba lepiej będzie zrobić jednak ten pancerz. Szkoda, że tego wcześniej sobie nie zrobiłem, bo by mi pomógł na pewno w walce ze smokami. E, prześpię się z dwie godziny, żeby ten kowal się pojawił.
Hej, ty!
Ciekawe, ile to będzie kosztować.
Mam te smocze łuski dla ciebie.
Dobrze, da się coś z tego zrobić. Wróć jutro. Ta część powinna być już gotowa.
Zbroja jest gotowa?
Zbroja jest gotowa?
Tak, to prawdziwy majstersztyk. Możesz ją kupić, jeśli chcesz.
No chyba sobie jaja robisz, chłopie.
Co? Po tym wszystkim, co dla ciebie zrobiłem?
Muszę jakoś zarobić na życie. Bierzesz? Albo do widzenia.
To oddawaj moje łuski. siedem tysięcy to kosztuje? Pogrzmociło go do reszty? siedemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt, piętnaście. siedemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt, piętnaście? Dobrze zapamiętałem, czy nie? Trochę lepsze, trochę lepsze, trochę lepsze, trochę lepsze, trochę lepsze. No tak szczerze mówiąc, to za siedem tysięcy taki niewielki upgrade. Och, kurde, i całą kasę na to zmarnuję, nie?
Pokaż, co masz na sprzedaż.
O kurde, patrz ile ja mam mieszków. trzydzieści siedem mieszków, czterdzieści dwa mieszki, szesnaście mieszków. Sakiewka olawa, przegniła torba. Ile w ogóle tych kłów i tego wszystkiego mam. Ja pierdziu, dużo tego nazbierałem. Ale dobra, no sprzedałem wszystkie bronie, słuchajcie, i jakieś kosztowności. Mamy czternaście i pół tysiąca, więc możemy sobie ten pancerz bezproblemowo kupić. Ale kurde, wiecie co, no straszna strata pieniędzy trochę ten pancerz mi się wydaje.
Hej!
No ale kupmy go.
Chcę kupić zbroję.
Sam widzisz, że warta jest każdej sztuki złota.
Tak szczerze, to zasłużyłeś na wpierdziel.
Na bogów.
Nie przestawaj! Rąbnij go! Rąbnij go! Nie przestawaj!
Mam nadzieję tylko, że błyskawica mi nie siądzie jak ten. Jak będę, będzie już miał mało życia.
Rąbnij go!
O kurde, i zabiłem go.
Nie ma czego plądrować. Niczego tu nie znajdę. Nie ma, nie ma czego niczego tu nie znajdę.
Naprawdę?
Nie ma czego niczego tu.
Ja to powiem wam szczerze, że trochę dziwnie, że, że on w ogóle nawet nic nie miał przy sobie. Ja rozumiem, że nie miałby mojego złota przy sobie. Ale kurde, że w ogóle nic nie miał? Może to coś się zbagowało może? Nie mam bladego pojęcia. Dobra. W każdym razie wczytaliśmy grę, więc yy, słuchajcie, idziemy do wyjścia. Ja tu jeszcze miałem sporo orków yy, zabijać i tak dalej, ale kurde, szczerze mówiąc, to troszeczkę mi się teraz nie chce. Yy, jak mam być szczery. Ale jeśli, jeśli będę potrzebował jakieś doświadczenie, no to będę wiedział po prostu, gdzie przyjść, nie? Nie będę musiał szukać potworków, tylko po prostu tutaj przyjdę. A może będę troszeczkę silniejszy. Mam, mamy zresztą troszeczkę punktów nauki jeszcze do rozdania. Gdzie ja to mam? Yy... Czemu to nie działa? O, tutaj jest. No. Także nauczymy się troszeczkę zręczności. Być może w Khorinis kupimy jakiś nowy łuk i będziemy może troszeczkę mocniejsi. Byłoby spoko. No ale słuchajcie, ja idę do kopalni, tam do tego wyjścia. Tam będziemy mieli sporo pewnie orków do zabicia. Znajdziemy sakiewkę tego. O kurde. Dobra, słuchajcie, jestem przy kopalni. Ehm, nie mam bladego pojęcia, słuchajcie, gdzie jest Korangar, żeby mu odnieść ten amulet. Ale wydaje mi się, że on będzie gdzieś w Khorinis. Jak ja już wrócę do Khorinis, to on gdzieś tam powinien być w Khorinis. Co my tu mamy? Mamy polne bestie. Zobaczcie, ja tu jeszcze nie byłem, a tutaj jeszcze tyle expa jest. Dobra, ale zanim pójdziemy do Khorinis, musimy iść właśnie tutaj. W tę, tą drogą tutaj. Tutaj na pewno będą jacyś orkowie. Już zresztą widać jednego, ale jest jednym se poradzę, z jednym se poradzę. Bezi, trafiaj, no co jest z tobą? Ja pierdzielę, jeszcze by mnie zabił ten ork, nie? No to jest to, o czym mówię. No ja obrażenia, no mam małe obrażenia z tego łuku, jak mam być szczery. No bo no nie zabijam orków na dwa hity, czy tam na jeden hit. Ale no nie są też takie złe te obrażenia, więc zastanawiam się właśnie, czy nie przycisnąć jeszcze bardziej tych łuków, strzelania z łuków.
Nic tu nie ma.
A właśnie, przecież ja mam pancerz nowy do założenia. Co ja robię? O kurde, teraz już mamy, już mamy ten, już mamy hełmik elegancki taki. No to ja już teraz po, poważnie wyglądam, jak jakiś naprawdę poważny, potężny, silny wojownik. E, strze- strzelacz z łuku. Spróbujemy tak, może nie przyjdzie ten drugi, co tam stoi dalej. O, dokładnie o to chodziło. Tylko zabijmy go, proszę, zabij, zabij go, Bezi.
No nie, no jak kurde, przy każdym orku będę musiał coś jeść, to to jest też lipa, nie? Zjemy kiełbaskę. Zjemy chlebek do kiełbaski. Eee, później przegryziemy rybką i serkiem. O nie, dwóch orkełków tu jest. O nie. Dobra, musimy jakiś sposób znaleźć, żeby ich... Ała, zostaw mnie. O nie, to nie zadziała. Umieram. Teraz już na pewno. No, głupie orki, dlaczego one się tak dobrze wspinają? Zostaw mnie. Ja se zjem w międzyczasie, jak on drogi szuka. On tu nie wyskoczy, nie powinien tu wyskoczyć. Dobra, mamy jednego. O nie! O, już myślałem, że się zabije. Patrzcie się. To jest niesamowite. I to jest kolejny dowód na to, że nie warto strzelać z łuku w tej grze, nie? Nie mogę żadnego strzału trafić, jak on biegnie do mnie. Dopiero jak podejdzie na metr, to trafiam jakieś strzały i to też nie zawsze. Strasznie to jest słabe. Naprawdę, nie wiem. Brak mi słów. Cholera jasna. Tu coś leży. Wypełniona skórzana torba. Czy to jest ta sakiewka z, y, od Diego? Wygląda na to, że tak. Tam pewnie będzie więcej orków, to tam nie idziemy, słuchajcie. Rozdział piąty. Rozstanie. Nie podoba mi się to, że pojawia się to, jak się jeszcze <laughs> ekran ładuje. Zamiast teraz się pojawić, to się pojawia to, jak ekran się jeszcze ładuje. Nie wiem, nie mam pojęcia, dlaczego tak jest, ale, ale mamy rozdział piąty, rozstanie. E, no fajnie, cieszę się, tylko że ja nadal jestem słaby jak kurde...
Nie wiem, co ja mam zrobić. Czy ja się mam zręczności dalej uczyć, czy może lepiej się uczyć strzelania z łuku, żeby trafiać częściej? Szczerze miałem nadzieję, że jak się nauczę już tego mistrza sześćdziesiąt procent, no że dzięki temu będę trafiał i, i, i zabijał i, i, i w ogóle, a nadal jest kaszana. Coś będziemy musieli wymyślić innego chyba. Ale taka rada, jeśli chcesz grać jakąś postacią, która strzela z dystansu, to w takim ra-, układzie lepiej zostać, e, magiem ognia i strzelać sobie z magii z dystansu. Aczkolwiek z drugiej strony myślę, że magowie w Gothicu zawsze byli bardzo, bardzo, bardzo mocni i wydaje mi się, że nawet byliby, byli zbyt, zbyt mocni. Ja nigdy w sumie magiem nie grałem, bo zawsze uważałem, że oni są zbyt mocni. No dobra, olać tego poszukiwacza. I tak go nie z-, nie zlutuję, bo smocze zębacze tam są. E, tu kolejne smocze zębacze. Musimy to jakoś sprytnie ominąć, słuchajcie. No i będziemy musieli się udać do Lorda Hagena. O, patrzcie, kto tu stoi. Patrzcie, kto tu stoi, patrzcie, kto tu stoi. A ja w sumie sobie teraz tak pomyślałem, kurde, po co ja tu idę, jak mogę użyć przecież teleportu. Kradzież tego mieszka będzie dość ryzykowna. Okradniemy go. trzydzieści cztery złota. No nie jest zbyt bogaty Angar.
Jak leci?
Nie najgorzej. Chociaż ciągle mam ten przeklęty ból głowy. Odkąd opuściłem górniczą dolinę, czuję się jednak dużo lepiej. Zostanę tutaj. Gdybyś mnie potrzebował, będziesz wiedział, gdzie mnie szukać.
Jasne. Znalazłem twój amulet.
Znalazłem twój amulet.
siedemset pięćdziesiąt doświadczenia, nice.
Dzięki. Już straciłem nadzieję, że go jeszcze zobaczę.
Teraz to chyba już du-, coraz więcej będę tego doświadczenia dostawał za każde zadanie. Em, dobra, czyli mamy Angara załatwionego. Dobra, weźmy się, teleportnijmy się do, do miasta portowego. Siup. No i teraz tak, Hagen chyba będzie w swoim zamku tutaj na górze. Tak mi się wydaje. Jak go tu nie będzie, to będziemy musieli do tego drugiego zamku pójść. Do ratusza, czy, czy jak się to tam nazywa. Ehm, poinformujemy go o smokach.
W końcu musi wygrać sprawiedliwość.
A później udamy się do Diego i oddamy mu sakiewkę ze złotem. Siedzi Hagen. Wszystkie smoki nie żyją.
Wszystkie smoki zostały zgładzone.
Ej, nie dostałem doświadczenia?
Wiedziałem, że Innos doda ci sił w walce ze smokami. Gdzie jest Ruda?
Orkowie wciąż oblegają zamek w Górniczej Dolinie.
Ej, kurde, zapomniałem Garonda poinformować o tym.
Garond nie może opuścić twierdzy, póki nie odeprze ich ataku.
O smokach.
Niech to szlag! Jeśli Garond nie potrafi uporać się z tą sytuacją, sam się tym zajmę.
Nie dostałem doświadczenia za to.
Żadna banda orków nie stanie mi na przeszkodzie. Powiadomiłem już moich ludzi.
Przygotowujemy się do wyruszenia w drogę. Zabieram ich wszystkich. Na straży statku pozostaną nieliczni wartownicy. Pora, by ktoś wreszcie rozprawił się z tymi orkami.
Dobra, Hagen się wkurzył. Oj, ale ma kurde pelerynkę. Hagen się wkurzył, zajmie się sam orkami, bardzo dobrze.
Wcześniej czy później musiało się tak zdarzyć.
No, powiem wam szczerze, że to rzadki widok, żeby, żeby Hagen biegał. Kurde, szkoda, że tego Garonda. Zapomniałem sobie, przypomniało mi się teraz, że ostatnim razem jak tam byłem właśnie w poprzednim odcinku, to byłem tam za wcześnie i w sumie mogłem się przespać i pogadać z Garondem, ale jakoś tak mi się nie chciało i teraz zapomniałem, kurde. Także troszeczkę średnio bym powiedział, tak średnio bym powiedział. No ale dobra, chodźmy do Diego. Ja sobie biegnę z Hagenem. <laughs> Diego, Diego, Diego. Diego siedzi, siedzi tutaj, o. Pogadajmy z Diego. Znalazłem twoje złoto.
Znalazłem twoje złoto.
sześćset doświadczenia, super.
Świetnie. Pokaż. Świetnie. Gerbrand może się zacząć pakować. Słuchaj, muszę się teraz zająć strażnikami. Chcę, żebyś zaniósł ten list Gerbrandowi. To jeden z bogatych kupców z Górnego Miasta.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Przekaż mu moje pozdrowienia. Spotkamy się przed jego domem.
Mnie mówili co innego.
Okej. No to idziemy zanieść list. Garonda ewentualnie poinformujemy o smokach później. Wydaje mi się, że wrócę do Górniczej Doliny, żeby sobie tam troszeczkę poekspić albo coś. Więc myślę, że to nie będzie problem. O, proszę bardzo, Hagen już zbiera ludzi. Diego przesyła pozdrowienia.
Diego przysyła pozdrowienia.
Co? Kto? Jaki Diego? Co za Diego?
I chciał, żebym przekazał ci ten list.
To niemożliwe. Nie, już po mnie. Czy jest w mieście?
Kto?
Diego oczywiście.
Tak, wkrótce mamy się tu spotkać.
Zatem to koniec. Wszystko stracone. Nie mam czasu. Muszę się stąd wynosić i to szybko. Jeśli mnie tu znajdzie, jestem skończony.
To pewnie ten Gerbrand właśnie wrobił Diego i dlatego Diego się znalazł za barierą w pierwszym Gothicu, nie?
Coś nowego?
O co chodzi? Kpisz ze mnie? Ty i ten twój koleżka Diego narobiliście już dość zniszczeń. Zostaw mnie!
Dobra. A teraz jak ten, jak Diego już opuścił Górniczą Dolinę, no to pewnie miał na niego jakiegoś haka i proszę bardzo. I proszę bardzo. E, teraz fajnie by było, jakby Diego tutaj przyszedł jednak, bo, bo chciałbym z nim porozmawiać. O, tu jest.
Możemy jedynie przeczekać.
Chwila!
Dostarczyłem mu list, trzysta doświadczenia.
Dostarczyłem twój list.
Czyli w sumie tysiąc trzysta doświadczenia zgarnąłem za tego expa.
Świetnie! I jak zareagował Gerbrand?
Wydawał się bardzo przestraszony i natychmiast zniknął.
No, ja myślę. Obawiam się, że najpierw muszę poświęcić trochę czasu na urządzenie mojego nowego domu. Jeśli dobrze pamiętam, Gerbrand ma fatalny gust.
Mówią to i owo.
A więc dom jest twój?
Musiały pojawić się problemy.
Tak, od piwnicy aż po strych, z całym wyposażeniem.
A ja nawet nie wiem, czy tam piwnica jest w tym domu, ale okej.
Po spędzeniu tylu lat w niezbyt komfortowych więziennych warunkach zamierzam wreszcie wyspać się porządnie na miękkim łóżku.
Skąd ty to znowu masz?
A na śniadanie będzie kawał prawdziwego mięsa i dobre wino.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Nieźle to sobie zaplanowałeś, co?
Żebyś wiedział!
Musiały pojawić się...
Jak tego dokonałeś?
Jak tego dokonałeś?
Myślisz, że Gerbrand doszedł do swojej fortuny w ciągu wielu lat uczciwej pracy?
Czemu nikt mnie nie słucha?
Oczywiście, on sam nie maczał palców w szczególnie śliskich sprawach. Miał do tego specjalnego pomocnika.
Nie zasłużył sobie na to.
Siłą rzeczy poznawałem szczegóły jego brudnych machlojek, aż postanowił pozbyć się mnie na dobre.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Za dużo wiedziałem.
No, tak to właśnie miało wyglądać, no.
Nigdy mi o tym nie mówiłeś.
I to jest to, o czym mówiłem.
Nigdy mnie o to nie pytałeś.
Diego mu pomagał właśnie w jakichś brudnych sprawach.
Trudno być tego pewnym.
E, a co z moją działką?
A co z moją działką?
Widzę, że jednak nie zapomniałeś wszystkiego, czego cię nauczyłem.
Nie zasłużył sobie na to.
Ale masz rację. Bez ciebie nigdy by mi się nie udało. Oto twoja część.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Uuu, pięćset, nice. E, co się stało z Gerbrandem? W sumie mnie to nie interesuje, słuchajcie. Ehm, dobra, to, to byśmy mieli.
Mówią to i owo.
Wiecie co? Teraz wydaje mi się, że powinienem udać się do Lee.
Nie zasłużył.
Do Lee, do najemników i pogadać z Lee, z najemnikami. Więc robimy tak, teleport do Xardasa może, no. O kurde, coś blokuje teleportancję. No nie, no to kurde. Zabrali mi teleport do, do najemników, zabrali mi teleport, w tej modyfikacji nie ma teleportu właśnie takich. Nie ma, nie ma teleportu do, do najemników, nie ma teleportu do Martwej Harpii, do tego e, ba, baru, do tego, do tej karczmy, tam na, na środku mapy jakby.
Trudno być tego pewnym.
Nią odeszły także drzewa i zwierzęta, więc Adanos wielce się zasmucił.
I teraz jeszcze nie mogę się do Xardasa tepnąć, gdzie, gdzie, gdzie miałem tam w miarę blisko do tego, do, do, do najemników. Czyli muszę iść całą drogę z buta. No powiem wam szczerze, że troszeczkę to się czuję poszkodowany tutaj w tej sytuacji.
Będę się lepiej trzymać.
Jedna wielka sprawa. Mój kupiec wyjechał z miasta.
Co to ma znaczyć?
Nie żyje. Możesz zatrzymać rogi. Nie wiem, co z nimi teraz zrobić.
Hm, no to nieźle. Dobra, no to przynajmniej mamy zadanie z głowy.
Spoko. I dwieście pięćdziesiąt doświadczenia za darmo.
Mnie mówili co innego.
Idziemy do Lee. Porozmawiajmy z Lee.
Hej, ty!
Co się tu działo?
Nic mnie już. Co się tu działo?
Ten sukinsyn Sylwio dowiedział się o smokach w Górniczej Dolinie i namieszał w głowach wszystkim na farmie.
Zupełnie się z tobą zgadzam.
Przekonywał chłopaków, żeby poszli z nim do doliny.
Uciekał, jakby gonił go sam Beliar.
Obiecywał bogactwa, sławę, zaszczyty.
Zupełnie się z tobą zgadzam.
Niektórzy nie chcieli go nawet słuchać, ale znalazło się paru idiotów, którzy dali się
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Nic mnie już nie dziwi.
nabrać. Kazali Bennettowi przygotować dla siebie odpowiednie wyposażenie i wyruszyli w drogę. Ech, prawdę mówiąc, cieszę się, że Sylwio poszedł wreszcie do diabła.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Jaszczuro ludzie roznoszą smocze jaja po całym kraju.
Jaszczuro ludzie roznoszą smocze jaja po całym kraju.
O, patrzcie, Diego się ruszył.
Można się było tego spodziewać.
Jak tylko usłyszał o jajach, ruszył się gdzieś po rzece.
Najwyższy czas, żebyśmy się stąd wynieśli.
To co mam z nimi zrobić?
Nie wiem już, w co wierzyć.
Rozwalić je, a co innego? Może skorupy da się wykorzystać do sporządzenia zbroi albo czegoś w tym stylu. Wyglądają na dość solidne. Pogadaj o tym z Bennettem.
Okej, pogadam. Dobra, czyli wszystkiego się dowiedzieliśmy. Będziemy musieli szukać smoczych jaj e, w Khorinis i będziemy mogli prawdopodobnie zrobić sobie z tego nowy pancerz.
Się niczego nie dowie.
Ale zrobimy to w następnym odcinku. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco.
Ci przecież nic nowego. Zaczynam się
A ja się z wami żegnam, także trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!
To było oczywiste.